Czołem performatorzy i performatorki. Jeśli czujecie, że wasza cierpliwość jest naprawdę niewielka, że macie problem z odroczeniem czegokolwiek, jakiejś nagrody, jeśli czujecie, że nie możecie się często pohamować przed zrobieniem czegoś, to dzisiejszy odcinek Mechanizmów Wykonania jest zdecydowanie dla Was. Tymczasem bardzo dziękuję za prawie 6000 subskrypcji oraz firmie Danmar, biuru edytorsko-usługowemu za patronowanie kanałowi. Ale do rzeczy. <clears throat> Moi kochani, odraczanie gratyfikacji, odraczanie nagrody, bo o tym będzie dzisiejszy program, jest bardzo istotną kwestią, pełni bardzo ważną rolę w rozwoju i w jakości życia człowieka. Dobitnie pokazuje to eksperyment, który w latach 70. na Uniwersytecie Stanforda przeprowadzono i nazywał się on eksperymentem, testem pianki marshmallow. To są takie słodkie pianki, które uwielbiają amerykańskie dzieci. I ten eksperyment polegał na tym, że dziecku dawano jedną piankę, którą mogło zjeść, ale jeśli eksperymentator wyjdzie i dzieci poczekają, aż wróci, to wtedy dostaną dwie pianki. Czyli pokazywało to, na ile dzieci będą mogły odroczyć zjedzenie tego jednego po to, żeby mieć więcej. Czyli pohamować pierwszy impuls po to, żeby dostać coś większego. Ten eksperymentator wychodził tak na mniej więcej czas do 15 minut. I co się okazało? No, że oczywiście część dzieci zjadło od razu, a część dzieci poczekało. Natomiast potem badano jakość życia tych czterolatków, potem mniej więcej w wieku 4 lat badano osoby, w życiu późniejszym. I okazało się, że te dzieci, które powstrzymały się i poczekały na tą większą nagrodę, umiały powstrzymać impuls, one miały lepszą jakość życia, miały większą satysfakcję z życia, miały lepsze wyniki w nauce, lepiej radziły sobie ze stresem. Czyli tak naprawdę miały bardziej komfortowe i satysfakcjonujące życie niż te, które zjadły od razu.
I moi drodzy, to świadczy o tym, że ta umiejętność odraczania gratyfikacji jest czymś naprawdę mega ważnym w życiu. Natomiast bardzo ciekawe jest to, że te odroczenie, że odraczać potrafiły nie te dzieci, które, wiecie, jakoś się gapiły w to i testowały, że tak powiem, swoją silną wolę, tylko te dzieci, które stosowały jakąś strategię. I są często filmiki na YouTubie właśnie, które pokazują, jak te dzieci różne strategie stosowały, żeby nie zjeść tej pianki. I eksperymentatorzy właśnie, zobaczywszy to, wpadli na pomysł, żeby zrobić drugie badanie, gdzie sprawdzano, jakie strategie będą najlepsze oraz sprawdzano, jak dzieci zachowają się, kiedy właśnie wpatrują się w ten przedmiot pokusy. I jakie tutaj strategie były takie najważniejsze. To była strategia zakrycia, czyli dziecku zakrywano, mówiono mu o tym, że może zakryć właśnie sobie tą piankę. Było to odwracanie uwagi, czyli na przykład dziecko sobie mogło śpiewać, nucić, myśleć o czymś innym, było do tego zachęcane. Była także zmiana znaczenia przedmiotu, czyli taka reinterpretacja poznawcza, że poproszono dziecko, żeby widziało, żeby myślało o tej piance jako o po prostu jakimś zwykłym przedmiocie, żeby wyobraziły sobie, że to nie jest żadna pianka, tylko zwykły, biały przedmiot, jako kamień na przykład. I co, moi drodzy, się okazało? Że w warunkach, kiedy dzieci miały sobie ten przedmiot inaczej zinterpretować, czyli że właśnie widziały sobie zamiast pianki jakiś kamyczek, osiągały najdłuższy czas odroczenia, czyli najlepiej odraczały. Natomiast oczywiście dzieci też odraczały dłużej niż bez żadnej strategii, przyjmując strategię zakrycia czy odwracania uwagi. Natomiast najgorzej z tym zadaniem poradziły sobie dzieci, które były proszone, że mają nie tylko patrzeć się w ten przedmiot, ale myśleć o jego zapachu, o tym, jak smakuje. Takie dzieci bardzo szybko skusiły się.
Moi drodzy, co to potwierdza? No jeszcze raz to, że tak naprawdę to nie chodzi o jakąś silną, magiczną moc silnej woli, bo te dzieci, które się patrzyły, poległy w tym zadaniu, tylko właśnie o stosowanie strategii. To też bardzo dobrze pokazuje, jak leczy się uzależnienia. No nie leczy się tym, że teraz ktoś sobie powie, ja nie będę pił, czy palił, czy brał, tylko leczy się przez uczenie między innymi strategii, jak tych bodźców unikać. I to jest klucz. Nie silna wola, ale pewnego rodzaju zarządzanie naszą uwagą i zarządzanie naszą samokontrolą. To jest najważniejsze. I moi drodzy, właśnie ta siła odraczania jest naprawdę mega istotna w życiu. Pomyślmy sobie, że ktoś na przykład zna taką naszą słabość, że nie potrafimy się pohamować i chciałby nam jakoś zaszkodzić. Na przykład uczniowi w szkole, który ma bardzo dobre oceny, ale na przykład odpala się na coś. Ktoś będzie chciał zaszkodzić, żeby nie dostał stypendium. Jakiś uczeń będzie miał jakąś złość do niego. I wystarczy, że mu powie, jakiś bodziec da, którego odpali tego ucznia i ten zacznie się jakoś zachowywać. I tak naprawdę może stracić to stypendium, może stracić, wiecie, różne inne przywileje fajne. Tylko dlatego, że ktoś pociągnął za jakiś sznurek. Więc zobaczcie, jak my nie możemy odroczyć gratyfikacji, nie możemy odroczyć impulsu, jaka to jest ogromna moc, którą dajemy innej osobie do sterowania nami. Że działamy impulsywnie. To jest moc, którą też inni mogą wykorzystać. Więc prawdziwa siła polega na tym, żebyśmy umieli odraczać impuls. To nie oznacza, że my zawsze musimy działać w drugim tempie, bo czasem oczywiście z pierwszego tempa jest lepsze i skuteczniejsze zadziałanie, bo nie mamy czasu na drugie tempo. Ale chodzi o to, żebyśmy pierwsze czy drugie tempo wybierali świadomie. O to chodzi. Żebyśmy nie działali jak marionetka. To jest mega istotne. No więc kochani, co my możemy zrobić, żeby nie działać jak te marionetki? No możemy stosować między innymi te strategie, które dzieciom pokazywano, dzięki czemu odraczały dłużej gratyfikację. Czyli no możemy usunąć bodziec z naszego pola widzenia. Czyli na przykład, jeżeli no ja mam trudność w sięgnięciu po telefon, w niesięgnięciu po telefon, bo muszę na niego, wiecie, scrollować czy coś, no to dobrze, jakbym wykonując coś, co jest dla mnie ważne, ten telefon położył do innego miejsca.
To może być na przykład, ja sobie tak często robię, bo mam impulsywnie tak, że zwracam uwagę na komunikat jakiś, no to ja przed lekcjami wyłączam tryb samolotowy, żeby nie zwrócić tej uwagi, bo patrzę, spojrzę sobie coś tam na telefonie i wiecie, i ta uwaga moja już gdzieś tam poleci i nie będę się mógł skupić na zajęciach. One są dla mnie ważne, więc włączam sobie tryb samolotowy. Możemy wreszcie, co możemy zrobić, moi drodzy, to możemy właśnie spróbować przerzucić tą naszą też uwagę. Czyli na przykład w momencie, kiedy czujemy, że nie możemy się przed czymś powstrzymać, mogę zrobić sobie praktykę uważności. Mogę sobie spojrzeć na 4 czy 5 zielonych rzeczy albo żółtych rzeczy, albo zrobić sobie jakąś krótką technikę oddechową, czyli skupić się na czymś innym. Wreszcie możemy zmienić znaczenie, czyli tak jak pamiętajcie, tam w tym badaniu to wyszło, że najlepiej odraczały gratyfikację dzieci, które nauczyły się zmieniać znaczenie bodźca. Czyli na przykład, zobaczcie, jak to możemy. Muszę już coś zrobić, to sobie mogę pomyśleć, że to, co muszę zrobić, jest taką trochę reklamą, shortem jakimś, który sobie mogę przewinąć na później. Nie? Później coś obejrzę. Sobie sklikać jakoś, dać klik, zrobię to później. Możemy. Albo na przykład, kiedy ja mam odroczyć jakiś bodziec, jest mi bardzo trudno, to sobie mogę powiedzieć, że to nie jest teraz ta cudowne ciastko, czy ten cudowny paluszek, ale że to jest bodziec, który ma mnie wyprowadzić z równowagi, a ja się nie chcę temu dać. Bo to jest dla mnie ważne, żeby właśnie nie dać się tej pokusie, że to jest dla mnie po prostu pokusa, że to jest bodziec sprawdzający mnie. Czyli tak sobie mogę interpretować to. Ja sobie często tak interpretuję, czyli jak widzę, że czegoś nie mógłbym odroczyć, to mówię, okej, Rafał, widzę, to jest mega pokusa, ale możesz pomyśleć sobie przecież teraz, pomyśl sobie teraz o tym, że to tak naprawdę jest ten bodziec, który macie rozproszyć, który macie spowodować, że ty nie wykonasz tego zadania. Więc zadaniowo sobie traktuję ten bodziec. Więc możemy zmienić znaczenie tego bodźca. Nadać mu sens. Wtedy łatwiej będzie nam odroczyć. Możemy sobie przypomnieć cel, że okej, odraczasz po to, żeby teraz zrobić sobie mega fajną praktykę hamowania swoich impulsów. Bardzo ważna rzecz. I dzięki temu celowi znowu jest pewien sens. To się trochę łączy z tym poprzednim punktem. I przede wszystkim mieć zaufanie do procesu, że to, co ja robię, że to moje odraczanie może przynieść fajne skutki, że ja temu ufam, że to przyniesie te skutki. Bo też, co jest bardzo ważne w tym teście, jeszcze wam o tym nie powiedziałem, to te dzieci, które ufały eksperymentatorom, miały lepsze wyniki niż te, które nie ufały.
I też, co jest bardzo ważne, bo też był taki warunek eksperymentalny, że pokazywano dorosłych, którzy umieli odraczać, i pokazywano dorosłych, którzy nie umieli odraczać. I te dzieci, które widziały dorosłych odraczających, lepiej odraczały. Więc pamiętajcie, moi drodzy, też nauczyciele i dorośli, żebyście pamiętali, wiedzieli o jednej rzeczy, że dzieci najlepiej uczą się przez naśladownictwo, czyli naśladując nas, a nie przez to, co my mówimy i deklarujemy. To są ważne kwestie. Moi kochani, no i powiem Wam, mi się udało, bo dla mnie takim odpalaczem jest to, jeżeli czegoś nie mogę znaleźć, to od razu chciałbym to, wiecie, natychmiast znaleźć. I ostatnio tak sobie zrobiłem właśnie tą technikę. Mówię, Rafał, teraz się skup na czymś innym, sprawdź sobie to. Pamiętaj, że to jest właśnie tylko taki bodziec, który miał cię rozproszyć, to jest twoje zadanie, czyli zmieniłem tą, zreinterpretowałem ten bodziec, skupiłem się jeszcze na czymś innym, nadałem temu sens, czyli zastosowałem właściwie trzy strategie i słuchajcie, odroczyłem na tyle, że potem, bo to w szatni myślałem, że coś zostawiłem, chciałem, wiecie, zejść do tej szatni, odroczyłem to na tyle, że potem jak już wychodziłem z pracy, to patrzę w szatni, biorę tą kurtkę, o, jest ta rzecz, ale ona już nie zrobiła na mnie żadnego, wiecie, wrażenia. Czyli wystarczyło chwilę odroczenia, bo wiecie, wtedy, kiedy ja o tym myślałem, to po prostu była najważniejsza rzecz na świecie. Ale wystarczyło, że chwilę to odroczyłem, to ta rzecz już nie była dla mnie najważniejsza na świecie. Wręcz o tym zapomniałem. Więc moi drodzy, naprawdę te strategie działają. Bardzo zachęcam Was do tego, żebyście je stosowali. Napiszcie w komentarzach, jakie Wy macie bodźce, które Was odpalają i do których się nie możecie pohamować. No i napiszcie mi, czy strategie, które Wam powiedziałem, działają. Tymczasem życzę Wam dobrego dnia. Jeśli film Wam się podobał, lajkujcie. Jeśli nie, to komentujcie i piszcie, co Wam się nie podobało. A tymczasem też bardzo zachęcam do tego, żebyście mi postawili wirtualną kawę na Buy Coffee To, ewentualnie zapatronowali naszemu kanałowi, jak zrobiła to firma Danmar, na serwisie patronite.pl. Oba linki są w opisie filmu. Czołem, cześć i życzę Wam cudownej drugiej części tygodnia. Pa!